Moi drodzy, jestem w Lanciano, tu jest pierwszy cud eucharystyczny. Sprawa tego cudu była mniej więcej w VII wieku. I tu był kapłan, który nie wierzył w obecność Jezusa, w zasadzie miał bardzo dużo wątpliwości. I Pan Jezus, aby jego serce nawrócić, aby też pokazać, że On jest, utaił się w tym Najświętszym Sakramencie. I w trakcie przeistoczenia wino stało się krwią, a biała hostia stała się sercem Jezusa. W ogóle względem tego cudu też jest tak, że były takie badania robione, że jedna gramka tej krwi waży co 7, a 7 co 1. I nie jest to niewytłumaczalne, że 7 grudek krwi waży co 1, a jedna to waży co 7. I też jest to rozumiane jako rodzaj po prostu cudu. Ta krew jest AB, jest zachowana, a serce jest w agonii. Jest tak, jakby człowiek po prostu bezpośrednio umierał. Takie cuda też eucharystyczne, w których ja miałem możliwość być, to były z Sokółce w Polsce i w Legnicy. Też tam byłem na tym cudzie eucharystycznym. A teraz wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj spoczywa Pan Jezus, to są te grudki krwi i tam jest u góry serce Pana Jezusa. Niech Pan Jezus was poprzez swoją najświętszą krew i przez swoje najświętsze ciało błogosławi i obdarzy wszelkimi potrzebnymi łaskami. Zostańcie z Bogiem. Zachęcam was do odwiedzenia Włoch.